Siema, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj zaczynamy w końcu FUTTIES. W sumie teoretycznie można by powiedzieć, że FUTTIES zaczęło się wczoraj od nowego karnetu, gdzie dostaliśmy chociażby takiego Virgila van Dijk'a, takiego Ginolę. Van Dijk jest w ogóle za darmo dla każdego. Ginola w karnecie premium, dostaliśmy Maguire'a, dostaliśmy wiele fantastycznych kart. Część za darmo, część trzeba oczywiście kupić w tym karnecie premium, ale to już pokazuje, że EA odpina wrotki. W końcu kończymy te nieszczęsne shapeshiftery, które leciały cały czas i w końcu będzie można trafić coś fajnego. Pamiętajcie też, że FUTTIES jest to powracanie starych kart do paczek, więc jeżeli macie jakieś karty, które są cokolwiek tam warte z tej listy, której wam pokażę, radzę się tego pozbyć najszybciej jak się da. Ale wszystko po kolei. Zacznijmy od tego, że nie tylko karty FUTTIES wjadą do gry, bo wjadą jeszcze Great of the Game, tak, karty. Są to karty związane z Euro Kobiet, tak. No i tak się one prezentują. Scott, Sherin, Prince, George Williams, Abili, Angel Foundy, Sasic, Kessler, Pigeon i Bompastor. Od razu tutaj Sherin dla mnie nie najgorszy traf. Abili na pewno będzie super. Ta Williams raczej będzie spoko. Bompastor na pewno będzie spoko. Ta George, no ona też nie wygląda źle, ale jakoś bardzo bym się na tą kartę nie napalał, dlatego że mamy karty FUTTIES, które wyglądają naprawdę kozacko. No i mówiąc o kartach FUTTIES, no to tak prezentuje się drużyna FUTTIES 1, Yamal 99 z 5 playstylami. No tutaj to już jej totalnie odleciało. Skoro nie udało się wcisnąć, znaczy mam nadzieję, nie uda się wcisnąć na siłę w ręce Yamala złotej piłki, to chociaż kartę 99 mu wcisnęli siłą. No dobra, no taka ich decyzja. Pele 99 z super playstylami. Tak naprawdę do żadnego playstylu tego Pele nie można się przyczepić, bo jak u Yamala pajac, to bardziej mi do niego pasuje osobowościowo, jak on się zachowuje, niż tutaj na karcie. Tak, czy Mbappe, który również ma 99 i ma 5 playstyli. On ma podcinki, tak Pele ma wszystkie top, wszystkie playstyle. No Maldini ma wślizg, który oczywiście mi nie pasuje. James może być. Alisson 98, jak najbardziej spoko. 5 playstyle'owy też z Roberto. Do tego Tevez. Szkoda, że on nigdy nie ma finezek, bo naprawdę spoko się grało tym Tevezem. No a on tutaj tak się prezentuje. Też pamiętajcie jeszcze o jednej rzeczy. W karnecie premium macie niektóre ewolucje, które pozwalają wam dorzucić niektóre złote playstyle nawet do kart z kilkoma playstylami. Tam niektóre mają chyba ograniczenie 3, ale nie wszystkie. I chyba są takie, które można dorzucić jako właśnie z 4 do 5 playstyli. No ale to jest oczywiście wszystko w karnecie premium, jak dobrze pamiętam.
No więc może tą kartę jeszcze jak traficie, będzie ją jakoś fajnie można uratować. Ja grałem sporo Tevezem, Tevez dla mnie topka w tej Fifie. McCabe, no to do skipnięcia, po prostu jak trafisz, to trafisz. Matuidi, niesamowicie się grało jego wcześniejszymi wersjami. Miał nienormalne ceny, dlatego totalnie się nie zdziwi, jak on będzie kosztował bardzo dużo. Koundé z tiki-taką i rakietą, no wolałbym playstyle defensywne. Koller z Rapidem, ale sama karta Kollera wygląda bardzo grywalnie. Bardzo słaby Kluivert, który będzie za nic. Fondi, która pewnie będzie dosyć tania. Średni Yildiz. Całkiem spoko Thuram. Isco, który również mnie akurat nie zachęca. Figo, no to dla fanów Barcelony i dla fanów Realu. Chociaż myślę, że <laughs> Barcelona mniej. Klaus i Barnes. Czyli tak się prezentuje drużyna FUTTIES Team 1, ale oczywiście do tego FUTTIES, tak jak mówiłem, będzie jeszcze kilka rzeczy. Pierwsza rzecz, no to będą oczywiście SBC i zadania. Te karty, które wam pokażę, nie wiadomo jeszcze, która to będzie na 100% SBC. Znaczy chyba jedną jest wiadomo, a która to będzie jakieś zadanie. Laudrup, podobno on ma być jako tam objective. No karta wygląda jak wygląda, no to jest Laudrup, tak? No darmowa karta, jak najbardziej wygląda jak darmowa karta, nic nadzwyczajnego. Julian Alvarez, on jest właśnie jako SBC przez Objective, no obstawiałbym jednak mimo wszystko SBC. Bruno Fernandes, to jest karta, o której mówiłem, ona jest potwierdzona jako SBC, z tego co widziałem. No całkiem spoko ten Bruno, no chociaż mimo wszystko, no oni wszędzie na siłę wsadzają te rakiety, no jakby miał jakąś tiki-takę, więcej styli gry na podań, no ten low driven, też mi się to nie podoba, no ale sama karta Bruno wygląda naprawdę, naprawdę nieźle. Do tego Vitinha, który ma być w SBC albo Objective, no ale raczej wątpię, że będzie on, jeżeli <laughs> chodzi o Objective, bo naprawdę nie wiem, co to by musiał być, jakiś puchar? Jakiś niesamowity puchar, który musiałbyś prawie wszystko wygrać. Czy musiałabyś? No nie zrobią tego według mnie. Mamy jeszcze Maicona. No Maicona już był kiedyś nienormalny puchar, który był turbo ciężki. Także myślę, że on akurat mógłby trafić do obiektywów. Karta wygląda całkiem spoko. Mi się Maiconem grało super, miał niesamowite trivel shoty. No i jeżeli ten Maicon będzie właśnie w jakiejś tam za darmo, no to myślę, że sporo osób nim będzie grało. I ostatnia karta, Van den Ven, on z tego co widziałem też ma być SBC. No znowu ta rakieta, nie wiem po co mu ta rakieta, wędka, nie wiem, longballe, podania z trójkątem, tiki-taka, no wszystko by mi tu lepiej się działo.
niż ta rakieta. No ale tak jej postanowiło i nic z tym nie zrobimy. Oczywiście Futties 1 to się nazywa Tap of Buff, czyli wracamy z kartami Toty, wracamy z kartami z Ligi Mistrzów, ikonami i różnymi rzeczami. Tutaj macie przykład kilku kart, które wrócą. Eusebio, Nazario, Salah, Lewy, Haaland, Saliba, Shaw, Cristiano Ronaldo, Walsh czy Charlton. Jeżeli interesuje Was cała lista, no to ja również tutaj taką posiadam. I teraz, no, ułożyłem ją troszeczkę odwrotnie. Od prawej macie te najmocniejsze i jedziemy w lewo, po to, żeby już tutaj mieć pod kamerkę ułożoną taką tutaj strefę. Tak, tutaj mamy jeszcze Bonmanti urodzinowy Leao, De Gea Tots, czyli pamiętajcie, że Totsy również będą do zdobycia i pewnie zaraz nic nie będą warte, więc jeżeli macie Totsy, macie te karty, które są tutaj, to koniecznie je sprzedajcie, bo one po prostu walną o ziemię i tego raczej nie odratujecie, bo was budżet na pewno, na pewno ucierpi. Opowiedziałem wam, jak nie stracić, ale na czymś takim też się da zarobić. Teraz jak to w ogóle zrobić? No przydadzą nam się te karty, tak jak mówiliśmy, i przyda nam się ta drużyna Futties. I co ja tutaj widzę? Widzę tutaj na przykład Alissona. I idę na najtańsze overale i patrzę. No najtańsze oczywiście jest Odegaard. No to przydałoby się sprawdzić, czy na tej liście całej, no musieliby się to zastopować i czy tutaj nie ma gdzieś Odegaarda. Jeżeli Odegaarda nie ma, no to Odegaarda się nie opłaca kupować, tak? No bo on po prostu będzie cały czas leciał. Następny jest Ter Stegen. Ter Stegen w ogóle chyba nie miał żadnej karty, no właśnie, więc Ter Stegen też na pewno odpada. A Odegaard? Globetrotters, ok. I to było Liga Mistrzów, no nie, tego nie będzie. Czyli jeżeli tutaj nie ma Globetrottera, on miał 90 ocenę ogólną, więc szybko go znajdziemy. Berardo, Sal, Ender, Balde, Messi, Pickford, Salah. Zobaczcie, jej nawet powrzucała po dwie wersje tego samego gracza. Macie dwie wersje Salaha, 90 i 95 do trafienia. Co ciekawe, możecie trafić Teveza, ale nie tego, którego chcielibyście trafić. No także EA, szacun, no, to za trollowanie ludzi, szacun. No dobra, ale wracając, no Odegaarda nie ma, Ter Stegena nie ma. Później trzeba by zobaczyć Mapi Leon, czy jest jakaś. No Mapi Leon teoretycznie była, to się nazywa numero foot. Czyli znowu idę na karty 90 i patrzę, czy jest jakiś, Balde był numero foot, Endler, Sar, No i więcej tutaj nie ma numero FUT, więc ona też zostaje, ale zobaczcie, tutaj mamy Alissona. Alisson jest w ocenie tyle co Courtois. Jeżeli robicie te SBC wymiany, no to w końcu będą wam potrzebne karty różne. I teraz, no taki Alisson, jeżeli on będzie do trafienia jako Futties, to nie będzie do trafienia jako złoty, czyli jego cena powinna iść w górę. To samo tyczy się Salaha, a zwłaszcza jeżeli wyjdzie jakaś dobra ewolucja. Tak, to samo z tymi kartami 88. Aktualnie, no tutaj jest trochę gorzej, bo tych kart jest więcej, tak? Na 89 to będzie łatwiej zrobić. No ale ogólnie nie będzie na pewno Endler, która jest o tutaj w samej topce. No i taka Endler pewnie będzie kosztowała trochę drożej. I w taki sposób szukamy sobie takich kart. Zobaczcie, wszystkie totsy praktycznie chodzą po Quicksell. Jeżeli macie, to te totsy, które się tutaj powtarzają, na pewno bym sprzedał. Wszystkie te karty, no na pewno bym sprzedał. Ale nie sprzedawałbym też panicznie żadnych informów. Tych totsów, których jeszcze nie ma, no też bym raczej jakoś panicznie nie sprzedawał, ale miał gdzieś z tyłu głowy, że to może się szybko zmienić i ta sytuacja, z której no jesteśmy w miarę bezpieczni, powiedzmy z naszymi coinsami, może bardzo szybko ulec zmianie. Na dzisiaj to wszystko. Zostawcie łapkę w górę, zostawcie suba, kliknijcie dzwoneczek, wpadajcie na live'y. Dzisiaj live wieczorny, będzie wielki opening na Futties. Zostawiłem na dwóch kontach nagrody za Division Rivals, robiłem przez kilka dni piki, robiłem paczki, ogólnie kupowałem karty, tylko po to, żeby było tego jak najwięcej. No i zobaczymy, czy uda nam się trafić cokolwiek porządnego, bo to, że my trafimy coś, no to jestem o tym przekonany, tylko wiecie, no trafić, mając do dyspozycji takie karty i trafić na przykład Klausa albo Isco, a trafić Mbappe, Yamala czy Zé Roberto, no to czy Pele, to jest naprawdę, naprawdę duża różnica. Także życzę wszystkim miłego dnia i słyszymy się około północy na live'ie. Elo!